Dzień dobry, to są informacje kulturalne. Beata Chmielowska-Olech. Witam serdecznie widzów T V P Kultura, T V P Polonia i T V P Wilno. Zaczynamy od sprawdzenia, co w programie. Trwają obchody siedemdziesiątej ósmej rocznicy Bitwy o Monte Cassino. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku po niezwykle zaciętych walkach żołnierze drugiego Korpusu Polskiego zdobyli wzgórze wraz ze znajdującym się na nim klasztorem. Tegoroczne obchody przypadają w sto trzydziestą rocznicę urodzin generała Władysława Andersa i w osiemdziesiątą rocznicę opuszczenia Związku Sowieckiego przez armię Andersa i tysiące polskich cywilów. Dziś przypada ustanowiony przez Międzynarodową Radę Muzeów I C O M Dzień Muzeów. To dobry moment, by przypomnieć, jakie nowe muzea powstaną na świecie jeszcze w tym roku. W jaki sposób jubileusz stu sześćdziesięciolecia świętuje Muzeum Narodowe w Warszawie i co najważniejsze, jak można pomóc muzeom i muzealnikom ze zniszczonej przez Rosjan Ukrainy. Więcej opowie Małgorzata Nieciecka-Mac. Najciekawsze i najgoręcej dyskutowane spektakle z całej Polski od jutra będzie można oglądać w Warszawskim Teatrze Dramatycznym. Rozpoczyna się czterdziesta druga odsłona warszawskich spotkań teatralnych, o których więcej opowie Mirosław Riedel. Historia, teraźniejszość i przyszłość medium, jakim jest zdjęcie, to temat nowej wystawy stałej w Muzeum Fotografii w Krakowie. Sugestywnie zatytułowaną ekspozycję Co robi zdjęcie odwiedził Mateusz Baran. Nieprezentowane dotąd prace Marka Chagalla możemy teraz zobaczyć w paryskim domu aukcyjnym Christie's. To kilka spośród dwudziestu dwóch dzieł malarza, które pod koniec czerwca trafią na aukcję w Londynie, o czym opowie Karolina Ciesielska-Sopińska. A teraz przenosimy się do stolicy polskiego designu. W Łodzi trwa szesnasta odsłona festiwalu Łódź Design Festival. To nie lada gratka dla fanów wzornictwa. W trakcie wydarzenia podziwiać można wystawy najlepszych młodych projektantów. A teraz sprawdzamy, co poleca krytyk filmowy Łukasz Adamski. Zapraszam. To wszystko dzisiaj. Zachęcam Państwa do oglądania nas jutro o stałej porze, czyli o osiemnastej trzydzieści. Dobrego popołudnia. Do widzenia.